Dzień dobry Państwu. Nikola Zalewski nie otrzymał ostatnio powołania do reprezentacji Polski i wiele osób się zdziwiło, dlaczego zawodnik A S Romy nie został powołany przez Michała Probierza. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie postaram Wam się wyjaśnić, dlaczego Nikola Zalewski powołania nie otrzymał i zobrazować, jaki obecnie problem ma ten młody zawodnik. Na samym wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału Futbolowy Świat, aby kolejnych takich materiałów nie ominąć. Oczywiście też zapraszam do wszystkich linków w opisie, tam między innymi mój Twitter, tam dzielę się swoimi przemyśleniami na temat piłki nożnej na bieżąco. Początek tego sezonu w wykonaniu Romy był po prostu fatalny. Najgorszy start w lidze od lat pięćdziesiątych poprzedniego wieku. Na sam start remis dwa do dwóch z Salernitaną, potem porażka z Veroną, później jeszcze przyszła potyczka z Milanem, którą również Giallorossi przegrali, do tego remis z Torino i porażka aż cztery do jednego z Genoą. Zalewski prezentował się praktycznie tak samo jak jego koledzy z drużyny, czyli fatalnie. Problem w tym, że Roma w ostatnich spotkaniach prezentuje się już nieco lepiej, a wygląda na to, że Zalewski z tego marazmu nie wyszedł. W ubiegły weekend Roma wygrała cztery do jednego z Cagliari. Zalewski cały mecz przesiedział na ławce. Również Roma grała w Lidze Europy z szwajcarskim Servette. Tam dostał Zalewski dwadzieścia sześć minut i tak obiektywnie rzecz ujmując, wydaje mi się, że to był najlepszy występ Nikoli Zalewskiego w tym sezonie, co nie oznacza, że jakoś specjalnie dobry. Do tego Roma wygrała dwa do zera z Frosinone. Zalewski całe spotkanie przesiedział na ławce i w międzyczasie między tymi porażkami wkradło się takie olbrzymie zwycięstwo, aż siedem do zera z Empoli. Również wtedy Zalewski ten mecz przesiedział na ławce, także gdy Roma gra dobrze, no to Zalewskiego zwykle na boisku nie ma. Z czym zatem ma problem Nikola Zalewski? Dlaczego to właśnie on nie gra na wahadłach A S Romy? Przede wszystkim Zalewski ma swoje problemy w grze defensywnej. Często jest źle ustawiony i często jest też spóźniony. Średnio dziesięć razy w ciągu meczu gubi na pozycję w spotkaniach Serie A w tym sezonie, a pamiętajmy, że nie zawsze gra od pierwszej minuty. Pojawia się taki argument, że to nie jest jego pozycja, tylko warto przypomnieć, że Zalewski gra już na tej pozycji ponad dwa lata i myślę, że jest to taki okres czasu, w którym należy się już przyzwyczaić do nowej dla siebie pozycji. Nikola Zalewski zawsze wyróżniał się swoim driblingiem, a w tym sezonie ewidentnie mu to nie wychodzi. Może to nie jest jakaś fatalna liczba, ale na pewno nie jest pozytywna. Tylko i wyłącznie czterdzieści trzy procent jego driblingów, jego pojedynków jeden na jeden z przeciwnikiem kończy się sukcesem. Tak prezentuje się heatmapa Nikoli Zalewskiego w tym sezonie Serie A. Może na pierwszy rzut oka niewiele ona mówi, natomiast gdy przytoczę pewne statystyki, jest to nieco bardziej wymowne. siedemdziesiąt pięć procent celności podań ma w tym sezonie Nikola Zalewski w rozgrywkach Serie A. Nie jest to jakaś zła statystyka, ale też nie jest zbyt bardzo dobra. Natomiast gdy bardziej zagłębimy się w statystykę tych celności podań, no to z jednej strony dziewięćdziesiąt jeden procent celności podań na własnej połowie, no to jest świetny wynik, natomiast Nikola Zalewski na połowie przeciwnika ma celność podań na poziomie pięćdziesiąt cztery procent w tym sezonie Serie A. Jest to naprawdę fatalna statystyka, no bo praktycznie co drugie podanie na połowie przeciwnika Nikoli Zalewskiego kończy się stratą. Gdy popatrzymy jeszcze raz na tą heatmapę, ewidentnie widać na niej po podaniu tych statystyk, że Nikola Zalewski oczywiście nie lubi ryzykować i teraz już wiemy, dlaczego nie lubi ryzykować, no bo gdy już zaryzykuje, no to często kończy się to stratą i właśnie wygląda mi to, mi to na pewien problem mentalny Nikoli Zalewskiego, to znaczy naprawdę on rzadko próbuje. Gdy oglądam mecze A S Romy, no to jego konkurenci, czy Karsdorp, czy, czy Celik, czy przede wszystkim Spinazzola, czy chociażby Christensen, oni próbują często przedostać się pod pole karne przeciwnika i zwykle kończy się to powodzeniem, czasem oczywiście kończy się porażką w postaci straty, natomiast u Nikoli Zalewskiego te takie sytuacje, w których on wchodzi w dribbling, stara się dośrodkować, no to jest bardzo rzadkie, a jeśli już jest, no to po prostu mu to nie wychodzi. No bo gdy popatrzymy sobie na statystyki dośrodkowań czy takich długich piłek, no to są one jeszcze gorsze. Dośrodkowania w tym sezonie Serie A Nikoli Zalewskiego. Długość, dokładność długich piłek czterdzieści cztery procent, dokładność dośrodkowań trzydzieści osiem procent, dokładność przerzutów tylko i wyłącznie dziesięć procent w rozgrywkach Serie A. Wymowne liczby. I przekłada się to właśnie na liczby, bo Nikola Zalewski w tym sezonie rozegrał sześć spotkań, dwieście siedemdziesiąt trzy minuty, natomiast nie zdobył żadnej bramki, nie zaliczył żadnej asysty. Przede wszystkim to jest taki główny problem Nikoli Zalewskiego. Brak liczb, no bo w siedemdziesięciu dziewięciu meczach A S Romy, w siedemdziesięciu dziewięciu spotkaniach dorosłej drużyny zdobył tylko dwie bramki i zaliczył cztery asysty, co jak na wahadłowego nie, wy-, nie są to po prostu dobre liczby i widać, że z tą skutecznością Nikola Zalewski ma spory problem. A do tego obudziła się konkurencja, no bo na początku sezonu może wahadłowi Romy wyglądali fatalnie, podobnie jak Zalewski, natomiast jego konkurenci wyglądają coraz lepiej. Spinazzola w tym sezonie bramka i dwie asysty, Christensen asysta, Celik dwie asysty, no i Karsdorp również asystę dołożył. Brakuje w tym wszystkim właśnie Nikoli Zalewskiego, a konkurencja, jak widać, nie śpi. W poprzednim sezonie odnoszę takie wrażenie, że Zalewski mógł grać, bo praktycznie nie miał kto grać. Spinazzola trzykrotnie aż był kontuzjowany, do tego Christensena nie było, bo trafił w lato do Romy. Celik grał tragicznie, jeszcze gorzej niż Zalewski. El Shaarawy był przesunięty na wahadło aż z przymusu. No a Karsdorp był skłócony z Mourinho i myślę, że jest to bardzo wymowne, że The Special One z kimś musiał się pogodzić, aby mógł grać w jego drużynie, no bo nie miał alternatyw. I gdy spojrzę sobie na Nikolę Zalewskiego, który wchodził z ławki przeszło dwa lata temu w spotkaniu półfinału Ligi Europy z Manchesterem United, a tego Nikolę Zalewskiego, chociażby z tego spotkania Ligi Europy ostatniego z Servette, no to naprawdę nie widzę dużego postępu. Ten postęp naprawdę jest minimalny względem wcześniejszych oczekiwań. Jedynie uważam, że Nikola Zalewski umocnił się pod względem fizycznym. Częściej wygrywa te pojedynki bark-bark z przeciwnikiem i pod tym względem jest zdecydowanie lepszy, natomiast pod innymi aspektami nie spełnił kompletnie tych oczekiwań. Michał Probierz spytany o Nikolę Zalewskiego powiedział: bardzo się cieszę, że przeprowadziliśmy rozmowę z Nikolą Zalewskim, po niej wspólnie ustaliliśmy, że będzie grał w U dwadzieścia jeden. Był chętny, chwała dla niego, chciał się odbudować, żeby grał. Tym bardziej jest to pocieszające dla przyszłości reprezentacji, że każdy z kadry U dwadzieścia jeden może trafić do pierwszej drużyny. Może w klubie docenią, że podjął taką decyzję, odbuduje się i później po powrocie do klubu będzie w nim podstawowym zawodnikiem. I te słowa napawają pewnym optymizmem, bo nie jest skreślony Nikola Zalewski u Michała Probierza, a ponadto wynika z tego, że Nikola Zalewski chce podjąć rękawice, chce walczyć o swoją pozycję w A S Romie, chce walczyć o swoją pozycję w reprezentacji i oby ta walka mu się udała. Uważam, że Nikola Zalewski ma naprawdę papiery na taki solidny poziom europejski, to znaczy myślę, że ma papiery na to, aby być ważnym elementem reprezentacji Polski. Do tego uważam, że ma papiery na to, aby być takim podstawowym zawodnikiem w A S Romie, natomiast papiery to nie rzeczywistość. Musi Nikola Zalewski mocno pracować na treningach, musi poprawiać swoje liczby, bo tych liczb obecnie w tym sezonie w ogóle nie ma, a żeby przyszły liczby, no to trzeba poprawić te statystyki, o których wspominałem wcześniej, no bo ta dokładność podań na połowie przeciwnika, czy te procentowe właśnie statystyki dośrodkowań są po prostu fatalne. Jeśli Nikola Zalewski dobrze do kolegi z drużyny nie dorzuci, no to nie ma co marzyć o asystach czy też bramkach w przypadku uderzeń. No, Nikola Zalewski też czasem próbuje uderzyć z dystansu, zbyt często mu to też nie wychodzi, ale to uważam, że nie jest jego obecnie największy problem. Osobiście bardzo kibicuję Nikoli Zalewskiemu, mam nadzieję, że sprosta tym oczekiwaniom, które przed nim, ale w obecnej dyspozycji nie ma dla niego miejsca w reprezentacji Polski. Nie ma też miejsca w składzie A S Romy i myślę, że ta decyzja o przeniesieniu do U dwadzieścia jeden ze strony Michała Probierza oraz akceptacja ze strony Nikoli Zalewskiego, Zalewskiego jest po prostu świetnym rozwiązaniem. Być może odbuduje się na tym zgrupowaniu tej młodzieżowej kadry i być może właśnie będzie dostawał więcej szans w Romie, tylko te szanse też trzeba wykorzystywać, no bo konkurencja, tak jak wspominałem, obecnie nie śpi. Mam nadzieję, że tym materiałem wyjaśniłem Wam pokrótce, dlaczego Nikola Zalewski nie otrzymał powołania do reprezentacji Polski oraz zobrazowałem jego obecną sytuację w zespole z Rzymu. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, jeśli też tak było. Subskrybujcie kanał Futbolowy Świat po więcej takich filmów. Zapraszam też do wszystkich linków w opisie. Tam mój Twitter, tam dzielę się swoimi przemyśleniami na temat piłki nożnej na bieżąco. Zapraszam serdecznie. Maciej Skucha, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.